Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, to jest kolejny odcinek z gry Bad North i na samym starcie chciałbym powiedzieć, że jestem przeziębiony, przez co mam zakatarzony nos i nie będę brzmiał, no może nie tak dobrze, bo i tak mikrofon też nie jest najlepszej jakości, przez co ten dźwięk też nie jest najlepszej jakości. Bardzo fajnie się jest powtarzać, ale chodzi mi o to, że no, na odcinkach nie będę się starał tam jakoś przerywać, będziemy się po prostu męczyć gdzieś tam, bo będę musiał wtedy wychodzić, zatrzymywać grę, zatrzymywać cały odcinek dosłownie co jakieś 5 minut. Poza tym między mniej więcej 3 stycznia do 11 tych odcinków może się nie pojawiać, mogą się nie wyrobić, bo robię odcinki teraz na zapas i mówię to w pierwszym lepszym filmie. No i pewnie jeszcze będę powtarzać gdzieś tam w filmach, które chcę nagrać, że no mam wyjazd do Rosji, w której będę właśnie tego od 3 do 10, więc 11 też może nie być tego odcinka, ale mam nadzieję, że przeżyjemy ten okres, a my już zaczynajmy giereczkę. I idziemy do Gwylanu. Gwylan, fajnie, mamy 4 swoich bohaterów. Miałem 7 kasy, ale ta kasa niech tam zostanie na razie. Więc zaczynajmy. Tutaj mamy tych toporników i jakichś tam zwykłych rycerzy. Nie wiem, czy łucznicy tu też będą, mam nadzieję, że nie. Bo są jednak jednymi z bardziej problemowych. Tu już widzę, że płyną dwa statki, więc... O, tu już płynie trzeci. Dobra, to ustawmy tutaj tego. Cichy cień. Gotfrydzie, podpłyń tutaj, proszę ciebie. Hildegardo, jakbyś mogła stanąć na wzgórzu. A ty, kudłaty, stań sobie gdzieś tutaj, myślę. I będzie chyba dobrze. No, powinno zadziałać. Teraz wy do nich strzelacie. Bardzo się cieszę. Wy ewentualnie podejdźcie jeszcze. Tak. Skonfrontujcie się tutaj. Kudłaty, mógłbyś podbiec? Dziękuję. Fajnie. I teraz płyną kolejne statki. Hildegardo, mogłabyś przesunąć się? O, troszeczkę. Cieszę się. Właśnie nie wiem, czy tutaj może nie zostawić przypadkiem. Weźmy ich. Oni sobie podpłyną z tej strony, więc tutaj postawmy go. A Gottfried niech biegnie tutaj. Tutaj nie mogą przejść, okej. Fajnie wiedzieć. Wy się przesuńcie może tutaj, żeby ten śmieszny ziomek, ten topornik śmieszny, nie był za bardzo problematyczny. To sobie poradziliście, o dziwo. Kto tam nas atakuje? Przepraszam bardzo, kim ty jesteś, gościu? Dlaczego ty sobie tu podbiegłeś? Wy tu nie przebiegniecie chyba, nie? No to tak, kudłaty, musisz sobie radzić sam. Was wziąłbym tutaj aż... Tak, was wziąłbym aż tutaj, a wy tutaj podbiegnijcie, proszę. Tutaj Hildegarda też pomaga, ale nie wiem, czy pomoc nie będzie bardziej tutaj potrzebna.
Tutaj mamy aż trzech toporników, no to może być problematyczne. De facto. De facto jest. O nie, nie udało nam się, dobra, czyli... Czemu tak daleko stoicie od siebie? Atakujcie, żeby jak najmniej zniszczyli nasz budynek. Halo? Przepraszam bardzo, możecie nie atakować budynku? Dziękuję. Tutaj się zająłem tamtymi, a tutaj mamy poważniejszy problem, jakim są, niestety, ale tarczownicy. Tarczownicy mogą być niebezpieczni, więc Gottfriedzie, ty tu biegnij, a Kudłaty zostań gdzieś, bym powiedział, tutaj. Wy pomożecie ewentualnie. Możecie stanąć tutaj. Szybko, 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 szybko. Dobra, podbijecie, podbijecie, fajnie. Zrobimy szarżę jak zwykle. Szarża jest dobra. Tylko niech oni podbiją. Dobra, i... Już, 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 tak, oni się tam chowają teraz, więc na spokojnie. Okej, i podbiły chyba dwa statki teraz. Czyli będę mógł już atakować? Tak, mogę atakować, dobra. Fajnie ich zepchnęliśmy, przesuńcie się, proszę. O, i tutaj też sobie poradzili, bardzo się cieszę. Teraz tam płyną i tu sporo ich tam płynie. Moglibyśmy stanąć tutaj. Też byście się przydali tutaj bardziej. Więc stańcie tu. Bo wy musicie być na odległość jednej kratki. Nauczyłem się grać pikinierami. Pikinierzy właśnie muszą być na tą odległość jednej kratki i wróg musi sam podejść. Oni nie mogą podejść do wroga. Szybko zejdziesz tutaj? Szybko. Fajnie, cieszę się. Kudłaty też byś się przydał, jakbyś tutaj sobie podbiegł. Tak, i możesz zaatakować już ich. Oni nas troszeczkę odepchną, więc wy się też wycofajcie. Tak, Hildegardo, Gottfriedzie, Gottfried to przecież jest. Dobra, niech oni tutaj tutaj jakiś gość tutaj stoi. Z drugiej strony płyną. Dobra, Hildegardo, bronisz tam? Powiedz mi, bronisz, fajnie, cieszę się. Ktoś tutaj jeszcze atakuje. Przepraszam bardzo, czy możecie się go pozbyć? Wszyscy padli, okej. Dobra, oni płyną tutaj. I na pewno będą biegli tutaj, ewentualnie tutaj, więc tutaj możemy położyć dwie armie. Ale zamieńcie się, nie? Kudłaty będzie pierwszy. Bardzo mi się to nie podoba. Więc Hildegardo... Nie, ty miałeś tu podejść, kobito! Strzelaj do nich, bo nam budynek zniszczą. Zniszczyli nam chyba budynek właśnie. <gasps> Kudłaty padł! No i budynek też nam zniszczyli zresztą. Dlaczego ty tutaj cichycie nic nie robisz? Możecie już go pokonać? Dziękuję. Straciliśmy kolejnego ziomka. I to był miecznik. Miecznika straciliśmy. O nie, najgorzej. Dobra, victory. Kudłaty, jesteśmy z tobą. Ej, tracimy ciągle postacie, to nie jest fajne. Ale tutaj możemy zyskać kolejną. Okej, next. Next. Tak. Tu możemy zyskać kolejną. Tutaj też będziemy mogli jakąś kolejną postać zyskać. I jak to będzie szło? To będzie tak. Tak.
Później tak, czyli muszę tutaj dojść jak najbardziej. Przejść tutaj, tu, o nie. Tak czy siak stracę albo skilla, albo postać. A postać mi jest potrzebna i jest mi potrzebny równie, równie bardzo skill. No niestety, straciliśmy już dwie postacie. W ogóle Kudłaty wyglądał jak Dominik. Bardzo dziwne podobieństwo, tylko inną armię mają obok siebie. No ale no trudno się mówi. Okej, tutaj możemy kogoś ulepszyć. Chciałbym ulepszyć Hildegardę na 20 poziom, znaczy na elitarnego wojownika. Chciałbym Cichego Cienia ulepszyć, ale no nie damy rady. Przynajmniej Dominika ulepszmy. Niech będzie tym weteranem. Później elitarnym wojownikiem zostanie. I idziemy po kolejną postać. A, ona już jest tu wpisana i to jest... Wow, to jest wojownik i to już weteran. To już nie jest ten najsłabszy tam jakieś ogniwo. To jest weteran, to wojownik. Postać, którą właśnie straciliśmy tak naprawdę, tylko bez skilla, którego gdzieś tam kupiłem. Dobra, jak to są ułożone mapy? Tutaj możemy zejść. Tutaj możemy zejść. Tu będziemy mieli chyba łuczników teraz. To są łucznicy bodajże. Nie wiem, czy nie chciałbym bardziej mieć tutaj łuczników dwóch. Ale czy oni mają tarczy? No dobra, zostańmy w takim składzie. Dobra, i lecimy dalej. Co tu mamy? Tutaj płyną statki z łucznikami, tak jak podejrzewałem. Ile ich? 3 statki podpływają. Stańcie tutaj, proszę. Oni wam nic nie zrobią. Wy stańcie za nimi ewentualnie. Hildegardo, mogłabyś stanąć na wzgórzu? Dziękuję. Wy przez to, że macie tarczę, nic wam się nie powinno stać. Nie powinno. Co nie oznacza, że wam się nic nie stanie. Bardzo się cieszę, że Gottfried podbiegłeś. Bardzo dzielny z ciebie wojownik, tylko gdzieś powinny już kolejne statki płynąć. Właśnie tego się obawiałem. Dlatego... O, ho, ho. Dobra, zostańmy tak. Gottfriedzie, zostań tutaj. Ty podbiegnij tutaj. I niech tutaj cichy cień spycha ze wzgórza. Jeżeli zginiesz, będę smutny. Ale no trudno, takie życie. Hildegarda nam akurat teraz nie pomoże, czyli dobrze, że nie wzięliśmy tych łuczników. Bo by byli w ogóle nieprzydatni. Teraz uderzyły statki, więc możecie zaatakować. Dobrze, zostańmy tak na razie. Jak sobie radzicie? Potraciliście trochę żołnierzy, no ale niestety tak już bywa. Całkiem sporo. Dobra, wycofajcie się. Oni i tak będą musieli do nas podbiec jako pierwsi. Tutaj płyną kolejne statki. One podbiją dwa do tego, jeden do tego. Więc stańmy sobie tutaj. I jak oni podbiją... O, jak go tam szturchają tymi szaszłykami. Oni tutaj sobie podbili, więc zrobimy ta... O nie, ty nie możesz tutaj uderzyć. Ja myślałem, że będziesz mógł tutaj. Dobra, zróbmy tak. Pyk. Dobra, gdzieś tam ich odrzuciliśmy. Ale to nadal za mało jest, cholipka. Ja bym chciał, żebyś ty się poszedł wyleczyć.
Dziękuję. Hildegardo, masz tam łuczników. Gottfriedzie, czy mógłbyś się iść szybko wyleczyć? Gottfried! O nie! No i właśnie nam padł najpotężniejszy z wojowników, co oznacza, że mamy ostro przerypane. Zaraz nam zginie kolejny wojownik. No i przegraliśmy 100%. To jest koniec gry, to jest właśnie... Chciałem was poinformować, że to jest ostatni odcinek bardzo dzielnych wojowników z gry pod tytułem Bad North, jak widzicie. Bo nie ma nawet najmniejszej opcji, żebyśmy my to zrobili w jakimkolwiek sposób, bo no te postacie sobie już nie poradzą z nimi, oni rzucają tymi mieczami. No nie byliśmy na to gotowi, źle się do tego wszystkiego przygotowaliśmy. No niestety tak bywa, jeszcze z tamtej strony biegną, no to nieźle. Może ze wzgórza tam, zepchnijcie ich. Jesteście silniejsi, od pleców wam wchodzi. Czy to oznacza, że to jest koniec? Ostatni z wojowników został. No i upadł nasz kolega. Co ja mogę zrobić? No mogę sobie stanąć tutaj i ich niby zaatakować. Ewentualnie uciec, ale ucieczka nie wchodzi w grę. Zostanie mi jeden z wojowników. Jeden z wojowników, który jest łucznikiem. Co się stanie, jak zniszczą nam wszystkie budynki, albo jak zniszczą, zabiją nam wszystkich żołnierzy? Defeat. Pokonany. No to nie jest fajne. Lloyd miał być zrekrutowany i niestety nie był. Ta, 10, jak tam było ich z 50, a nie 10. Został mi tylko Dominik. Nie wiem, czy jest sens dalej w to grać. Bo co by się nie stało, nie dam rady tego już zrobić. Bo mogę sobie iść tutaj. Tylko mam tylko jego. A tutaj są goście z tarczami, a to jest łucznik. Więc no, koniec gry, dziękuję. To by było na tyle w tym odcinku. Bardzo krótki materiał poleci. Niestety, maksymalnie jest 10 minut. No ale nie sądziłem, że aż tak szybko nam się to skończy, że w tej sytuacji, w jakiej my się położyliśmy tak naprawdę sami, przez własną głupotę, tu mieliśmy jakiś potężniejszy ten, a to jest checkpoint, uuu. Ej, to jest fajny checkpoincik. Sprawdźmy jeszcze, ile mam procentów gry, to niezły procent gry. Tutaj możemy sprawdzić, mieliśmy 50% gry, 5 minut temu ostatnio graliśmy fajnie. No, 50, połowę gry przeszliśmy tak naprawdę, no a to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!